Witajcie, z tej strony Joanna Czarnecka-Baran, AjurDieta w Polsce. Dzisiaj przychodzę do Was, kochani, z takim nagraniem, w którym będę się dzielić, co tak naprawdę pomogło mi w dojściu do zdrowia po radioterapii i po ponad 20 zabiegach operacyjnych. Wiecie co, ja dość długo szukałam tak naprawdę rozwiązania swoich problemów jelitowych i tak naprawdę całego przewodu pokarmowego i to zajęło mi około 23 lat, z tym, że ostatnie 3 lata tak naprawdę były kluczowe i najwięcej się w czasie tych ostatnich 3 lat nauczyłam. Z wykształcenia i z zamiłowania jestem dietetyczką, ale również uczyłam się ajurwedy i nadal ją tak naprawdę testuję na sobie. Ten system właśnie, jeśli chodzi o podejście, system ajurwedyjski, który tak naprawdę jest zupełnie inny niż nasza medycyna, niż tak naprawdę medycyna zachodnia, ponieważ medycyna zachodnia tak naprawdę zajmuje się, jak to ktoś ładnie powiedział, tak naprawdę badaniem martwego ciała i zapobieganiem, nie, nawet nie zapobieganiem, tylko leczeniem już skutków. A ajurweda ma znowu inne podejście, ponieważ ajurweda obserwuje to, co dzieje się w środowisku i jak my też współgramy tak naprawdę z tym środowiskiem i obserwuje organizm żywy, ale też nie odłącza tak naprawdę naszego organizmu, nie wyciąga go tak jakby z przyrody, tylko wie i uświadamia nam to, że tak naprawdę my tworzymy całość razem z przyrodą. I tak na przykład Ajurweda uczy, że jeśli na przykład spożywamy produkty sezonowe i regionalne, to te bakterie, które są w danych owocach czy warzywach, te bakterie również tak naprawdę kontaktują się z bakteriami z naszych jelit i je dodatkowo wspierają. Dlatego tak naprawdę wielkim mitem jest to, że jeśli chcemy na przykład odżywiać się w sposób taki ajurwedyjski, że musimy zaraz tak naprawdę robić zamówienia tylko w sklepach indyjskich i stamtąd kupować i tak naprawdę już nie będziemy mogli zjeść tradycyjnego schabowego.
Bo to nie jest do końca tak. Oprócz właśnie tego podejścia ajurwedyjskiego też mi w dojściu do zdrowia pomogła dieta rozdzielna Michała Tombaka, która tak naprawdę u mnie w całym moim odżywianiu jest podstawą. Czyli ja po pierwsze komponuję właściwie posiłki, przestrzegam tak naprawdę przerw, jeśli chodzi o picie między posiłkami, żeby nie zaburzać niepotrzebnie trawienia, oraz wspomagam się zaleceniami ajurwedyjskimi, jeśli chodzi na przykład o przyprawy. Tutaj słuchajcie, w tle może być słychać dreptanie moich psów i warczenie, więc <laughs> słuchajcie, przepraszam, ale one też chcą się bawić, <laughs> więc sobie, o, słyszycie. Dobrze. Kolejną taką rzeczą, która mi właśnie też pomogła, jest zmiana myślenia, która polega na tym, że pokochałam bardziej swoje ciało i dzięki temu też łatwiej jest mi przestrzegać tych zaleceń, które tak naprawdę nie są trudne. Poczekajcie, ja tylko wezmę Jadzie. Jadziu, chodź. Ojej. Nie są trudne. No przepraszam, i już jestem. No chciała się, chcę, chyba się, słuchajcie, chcę się z Wami przywitać, więc to zrobimy. Słuchajcie, tak jak właśnie kochamy nasze zwierzaki, czy nasze dzieci, taką samą miłością, jeśli będziemy darzyć siebie i swoje ciało, to uwierzcie mi, przestrzeganie jakichkolwiek zaleceń dietetycznych będzie dla nas również łatwiejsze, ponieważ będziemy, tak jak Ajurweda uczy, będziemy traktować swoje ciało jako świątynię, a diety nie będziemy już traktować jako coś, co po prostu musi być. Więc to mi dało. Przychodzę do Was właśnie z takim krótkim nagraniem, żeby tak naprawdę trochę odczarować ten mit tych wszystkich diet, tego reżimu, żebyśmy w końcu nauczyli się też takiego łagodniejszego podejścia do siebie. Tak jak podchodzimy do naszych zwierzaków, czy naszych dzieci, czy po prostu bliskich nam osób. Traktujmy siebie tak, jak traktujemy ukochane istoty nasze. To będzie, słuchajcie, nam łatwiej. Mi tak naprawdę przeskoczyło w głowie pod wpływem medytacji, którą miałam okazję, w której miałam okazję uczestniczyć dzięki mojej przyjaciółce Agnieszce Róży Banasiak, która prowadzi swoją stronę Szkoła Mistrzostwa Życia, i od tej chwili też mi właśnie tak jakby kliknęło coś w głowie. Dzięki temu nabrałam większego szacunku i miłości do ciała, bo uwierzcie mi, ja naprawdę swojego ciała <laughs> praktycznie nie pamiętam, żebym ja swoje ciało kochała. I zawsze, kiedy na przykład zdarzyły mi się jakieś wpadki, a wiedziałam, że nie mogę i zjadłam coś, po czym źle się czułam, to tak naprawdę Uwierzcie mi, że ja jeszcze dodatkowo się baseballowałam tym wszystkim, a tak nie powinno być. I od tamtej medytacji, od tamtego momentu po prostu, jeśli zdarzyły mi się wpadki, zdarzają i będą mi się zdarzać, to ja i tak w tym czasie nie będę siebie stresować, tylko po prostu będę... Oj, mucha, <laughs> kurczę, co tu się dzieje? Będę tak naprawdę wdzięczna swojemu ciału, że ono tak naprawdę wykona całą pracę za mnie. Więc słuchajcie, uczmy się tej wdzięczności do naszego ciała. I to tyle, słuchajcie. Przyjdę z kolejnym nagraniem do Was. Jak mi się tutaj, słuchajcie, sytuacja uspokoi, jak muchy nie będą <laughs> mi wlatywać i pieski szczekać. No ale <laughs> to są właśnie te nasze wspaniałości. Dobrze, tyle na dziś ode mnie. Pozdrawiam Was ciepło i do następnego razu.